Dzień dobry, witajcie. siódmego lipca, godzina już około dwunastej. Troszeczkę późno na robotę, ale pomyślałem, żeby nie zmarnować tak pięknej soboty. Po prostu dzisiaj będę chciał ze swoim kolegą wstawić okna. No widzicie, okna już wnieśliśmy jakiś czas temu. Tu mamy dwa takie. I ogólnie, <clears throat> przepraszam, dzisiaj jest w planie, żeby tutaj te dwa wymienić. Tu mam jeszcze trzy weluksy, drzwi balkonowe i takie okie-, okienko jeszcze leżące, które właśnie będzie znajdowało się obok drzwi balkonowych. No i jak z tym wciąganiem, jak my je tutaj wnosiliśmy? Patrzcie, tutaj mamy taką fajną, fajną, fajne prześcieradło, jakieś stare, czy to kocyk. Żeśmy sobie tutaj rozłożyli na kancie. Paweł stał na dole, podpychał mi te okna tutaj tak, żeby leżały na tym kancie. I ja wtedy sobie tutaj je wciągałem i poszło łagodnie. Chcieliśmy z początku po bloczku, ale bloczek nie zdałby egzaminu, także... No i pustaki. To, co ostatnio widzieliście na filmie. Dwie palety. I tak jak kiedyś wspomniałem, i ogólnie spotkałem się z takim przyjemnym odzewem z internetu. Yy, bo ja ogólnie mówiłem, że chcę stawiać ściankę szczytową z Suporexa. Zaraz wam pokażę. I tutaj, nie wiem czy światło, ale chyba jest ok. Tutaj chcę zostawić, nie wiem ile jeszcze, ale pięć, może do dziesięciu centymetrów takiej luki. I między tą lukę, gdzie będzie właśnie stał Suporex, tutaj dać yy, wełnę. Dać wełnę jeszcze z dwa trzy centymetry takiego przewiewu, tak? No mam nadzieję, że to zda egzamin, ale tak jak było w komentarzach pisane, to myślę, że bez problemu. Dobra. To co? Zaczynamy. Najpierw może posprzątamy to, co tutaj jest. Te wszystkie jakieś tam stare gwoździe, jakieś podkładki. Zabrać to, bo zaraz będziemy demontować. A już mi się niedawno paczka wysypała. Muszę uważać, bo tutaj mam wszystko. Do wszystkich okien, klamki, tutaj plastiki na zawiasy. Także tutaj jest wszystko. To sobie muszę gdzieś odłożyć tak, żeby to, żeby to nie zginęło. No myślę, że te okna bardzo dużo widziały już. Dobra. Nie wiem, czy z tamtej strony nie będę musiał Pozasłaniać okien, bo się zrobi taki troszeczkę przeciąg. Zobaczymy zaraz. O, zobaczcie, tu już się wszystko sypie. Także mówię, one trochę widziały. Spójrzcie, jakie kiedyś płytki robili. Z dobre trzy centymetry. No i taki fajny wzorek. No ogólnie miałem tutaj sporo fantów na strychu. Poznosiłem, może kiedyś zrobię taki krótki odcinek, bo mam je w stodole i pokażę wam, co tutaj było. Patrzcie. Wszystko na słowo honoru. <laughs> Dobra, zaraz przyniosę jakiś młotek i będę próbował je wybić. Idę po wiaderko. To gruz będę do niego pakował, bo nie chcę sobie dodatkowej roboty robić. Kurczę, tu żeby przez tą chałupę przejść, to trzeba się nachodzić. <laughs> Dobra, powolutku, powolutku i zaraz będziemy mieli wyjęte. Jakiś czas temu miałem problem z szerszeniami. Nie wiem, czy tam widzicie, tam jest taka pozostałość po gnieździe jeszcze. I to było co roku. I teraz chyba dopiero od tego roku, bo w tamte wakacje też jeszcze były. Nie ma ich. Się wyniosły. Zobaczyły, że się ostro za budowlankę zabrałem. <laughs> No. Nie jest tak źle. Ogólnie. Może coś się fajnego znajdzie tu. Wstępnie przygotowane, oczyszczone. Wypadałoby szykować drugie. Dzisiaj rano przy kawie oglądałem ogólnie. Muszę tylko sobie usiąść. Czekajcie. Satmir. Czas poszukiwań. Chyba dobrze powiedziałem. Było tam w filmiku takie fajne spotkanie z policjantem. Jak to sobie tak obejrzałem, to jednak pomyślałem, kurczę, jednak może jeszcze na tym świecie być dobrze, nie? Trafił się fajny facet, nie był za bardzo upierdliwy. Porozmawiał z nimi, z chłopakami o pasjach, o tym, co nas wszystkich interesuje.
No także super, takie fajne spotkanie, naprawdę. Byłem ogólnie w szoku, że można tak fajnie rozmawiać. Ale policjant też człowiek, nie? <laughs>
Patrz, jakie kołki specjalistyczne ma, kliny.
O, zobacz.
Kliny.
Fajna sprawa.
Ja drzwi, jak drzwi wstawiałem, narobiłem sobie więcej pod dostatkiem. Kliny.
I tego?
No.
Ojciec, kurde, jak cywilizowany człowiek normalnie schodami, a kurde,
No my też schodami.
a małpy schodzą oknem. Ale to, to faktycznie to jest, kurczę, profesjonalne klejenie.
Tak ona ma być, tak?
No.
Nie spadnij. Ogólnie jak ty to oceniasz teraz? Jak ta rura wstawiona jest?
Oceniam bardzo dobrze.
Że jest lepiej, lepszy ciąg.
No, ciąg jest.
To wcześniej komin miał prześwit, ile miał? Duży, raczej dużo miał ten przekrój. dwadzieścia na?
czterdzieści na czterdzieści miał w środku.
Ojej, czterdzieści na czterdzieści. A teraz rura.
I do dużego pieca był dobry.
To rura teraz jest szesnastka czy osiemnastka?
No.
Szesnastka. No to tak jak u mnie. No i ciąg jest. A piec moderator. Szału nie ma. Co, kleisz to dziurę?
No.
Patrzcie, jak nam końcówka od komina spadła metalowa. Że aż dziurę w trapezówce zrobiła. Ty, to spora dziura gdzieś jest, nie?
No tak o.
Kurde tego.
No, kawał.
Nieźle, co? Trochę mam lęk wysokości, ale jakoś tam siedzę. <laughs>
Dopóki nie spadnę. Ale pamiętaj, do góry nie polecisz.
Do góry nie polecim, na pewno.
Właśnie.
To racja. Które, w... Które wbiło?
No masz. Jak to wystawało tyle, to tym rogiem się wbiło. No i tak weszło.
Nieźle.
No, a tu masz jakie ostre. No tyle to dla blachy.
Ale jak blachę zeżarło i zdaje się na samej górze komina było.
Ale ona nie jest niczym zabezpieczona.
O, to, bo to jest od starego pieca.
Temperatura, wilgoć, deszcze. I poszło.
I chińs, plus chińska blacha.
Bo to od tego starego pieca. O, plus chinole.
I masz.
Byłem niedawno u mojego taty tam. Może tak odbiegam od tematu. Ale ostatnio w ogóle nam nie chciało się palić w piecu. No i wstawiliśmy... Czekajcie. No i wstawiliśmy żaroodporną rurę czarną. Osiemnastkę bodajże. W komin. No i efekt jest inny o wiele. Jest lepszy ciąg. No i w końcu się pali, bo naprawdę ostatnio była masakra. No, powoli, powoli. No i idzie. Tylko żeby mi na głowę nie spadło.
Akurat będę miał jeszcze do wypalania tego korzenia. Ugadałem się z kumplem na następny tydzień, żeby przyjechał, spróbował go wyrwać. Jak nie pójdzie, to go zasypujemy i... Bo za dużo mi pracy przy nim schodzi, ja się wtedy odrywam od tego, co mam tutaj. I to nie za dobrze. Porządek to podstawa. Oj, powiem wam, że bardzo dużo tej gliny się nanosiłem stąd. I tak na dobrą sprawę żałuję, że wcześniej tego nie nagrywałem. Bo co tutaj się działo? Aj. Szkoda gadać. Zresztą wiecie, kto mniej więcej widział stare strychy albo ma, no to wie, o czym mówię. Ogólnie czekam na Pawła, bo na chwilę wyszedł do domu. Coś tam chyba z drukarką się stało, bo jego kobieta chciała coś wydrukować i tam, nie wiem, coś się popsuło. Ale słuchajcie, ja ostatnio na tamtym wcześniejszym filmie mówiłem o Pawle. Może tak troszeczkę szybko, może nie wszyscy to widzieli. Aczkolwiek chciałbym, żebyście dali mu taki kredyt zaufania, yy, zostawili subskrypcję, fajny komentarz, łapeczkę w górę. Wiem, że on niedawno zaczął z tym kanałem. Yy, nazwa to jest dokładnie Zeus zero cztery osiem siedem. Yy, dodam to w opisie filmu. No także co, słuchajcie, widzę, że on tam się troszeczkę na filmach spina, on ogólnie taki nie jest, ale ja wiem, jak to jest z tym YouTube'em, kurde, jak wieje. Też na początku miałem tak, że stresik był, aczkolwiek czasami teraz też tak jest. No ale mówię, dajcie mu łapeczkę, subskrypcję. To taki drobny prezent ode mnie będzie i od was. Pojedli, popili i można robić dalej. Czytaliśmy, że z tym on normalnie się daje. Stolistwo. No tak.
Ja ci mówię, może, bo ona jest tak samo jak dół wprowadzona.
No to... No. I ona ma normalnie na dole do montażu. No jedno okno poszło. Teraz te drugie musimy skucić, to dużo. A to już moja pomyłka była. Ale jest okej.
Puść, puść, puść.
Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale... No ja tego nie ustawiałem. Tu Paweł się tym zajął.
Teoretycznie.
On ogólnie pracuje przy takich rzeczach, także...
No, jedno okno gotowe.
Tak. No, to co nam pokazuje poziomnica jest okej, nie?
Zaraz lecimy z drugim. Jak w mordę strzelił.
Tylko trochę nas jakby ściany oszukują, nie?
No.
Tak, te dwa.
Ale widać, bo tutaj kładzie się na cegłę, a tu wchodzi w cegłę, dlatego taka różnica.
Tak. Także potem tam jakiś, nie wiem, pustak pójdzie wycięty, coś trzeba będzie dorobić, no ale... Pomachaj jeszcze raz. <laughs>
Ciekawe, ile hejtów poleci. <laughs> Nie wiem, zawsze ktoś się znajdzie.
Hejtów za co?
U nas kiedy...
Nie, myślę, że nie będzie tak źle.
U nas kiedyś na budowie jeden koleś się przyczepał, że zetka nie w tą stronę. Ale my robiliśmy replikę, a na replice była w tą stronę.
A, no. No to ci, co nas hejtują, niech przyjdą, nam pomogą i... I będzie super, nie?
Ale nie, my robiliśmy...
Tak patrzyliśmy z Pawłem i doszedłem do wniosku, że dostałem o jedną klamkę za mało. No ale to akurat nie problem, bo dostałem klamek pięć. A to jest tak, jeden, dwa, trzy. Czwarta to jest na dole w kotłowni. No i piąta jest tu, a szóstej brak, nie? Ale to akurat to bajka. Technika nagrywania. Światło i...
Kamera, akcja.
i heja. Dobra, kochani, kończymy tą walkę.
Nierówną walkę.
To udało ci się fajnie. Nie bądź taki skromny.
Zależy, bo sugerują cię ścianą to krzywo.
A musicie wiedzieć, że Paweł ogólnie robi w drewnie, tak? Bo tam, gdzie pracujesz, to praktycznie no, praca w drewnie.
Stolarz.
Także co? No tak, tylko tutaj proszę bez hejtu, bo to ogólnie będzie jeszcze dorobione. No także wygląda to dosyć przyjemnie, nie?
Stary... Stare budownictwo dlatego.
Tak, stare budownictwo, ale ma swoje uroki. Tu niedawno siedzieliśmy, nie wiem, czy zobaczycie. Już chcemy kończyć, żeby to za długo nie trwało, ale śmialiśmy się trochę, że te drewniane gwoździe, nie? To dlaczego one były zabijane?
Co?
Na krokwiach.
No.
Że po prostu tak jak były zabijane, to z jednej strony piętnaście centymetrów wychodzi i z drugiej. No, czyli ktoś po prostu wbił i, i o resztę się nie martwił, ale to swoją wytrzymałość ma.
Dobra, będziemy kończyć, nie?
Chyba i tak, na dzisiaj starczy.
Także słuchajcie, jest weekend. Życzymy wam przyjemnej soboty, spokojnej niedzieli i do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.